Benny Animations polskie. Mieszkam w dobrej dzielnicy we Francji. Nie zdradzę gdzie dokładnie, żeby zachować anonimowość. Wprowadziłem się tu z półtorej roku temu i szczerze mówiąc, było wspaniale. Przyjaźni sąsiedzi przyszli mnie przywitać zaraz po wprowadzeniu, z jednym wyjątkiem. Moim najbliższym sąsiadem, który jakby to ująć, nie był zbyt rozgadany, a jego dom ogradzał potężny płot. Powiedzmy, że nazywał się Tom. Od samego początku zachowywał się dziwnie, ale nie mogę na niego narzekać. Nie wtrącał nosa w nie swoje sprawy i zajmował się sobą. Nigdy nikogo nie zaczepiał, a do tego siedział cicho jak mysz pod miotłą. Pewnej nocy przebudziłem się około trzeciej i usłyszałem, jak krzyczy na swoim podwórku. Wstałem, żeby ubrać się, ale krzyki nagle ustały. Podkreślam, nagle. Olałem to, ale i tak nie zmrużyłem oka przez resztę nocy, zachodząc w głowę, co zaszło. Następnego dnia robiłem swoje. Wstałem, kawka, śniadanko i lota do roboty. Zauważyłem Toma przed domem. Pomachałem mu, a on swoim zwyczajem machnął ręką na odczepne. Wygląda na to, że wszystko gra. Wróciłem na chatę zarąbany jak zazwyczaj. Wziąłem prysznic i wrzuciłem coś na ząb. Następnie postanowiłem uciąć komara nieco wcześniej. Budzę się o trzeciej w nocy i słyszę znowu krzyki sąsiada. Ponownie nałożyłem spodnie i nagle cisza. Ale tym razem postanowiłem pójść tam i sprawdzić, co jest grane. W końcu nie dawał mi spać spokojnie. Poszedłem na jego podwórko, ale nikogo tam nie było. Światła pogaszone. Byłem pewien, że to on krzyczał, więc postanowiłem zapukać do drzwi. Hej Tom, możesz wyjść na sekundkę? Jak grochem o ścianę, zero odezwu. Tom, słyszałem jak krzyczysz. Wiem, że nie śpisz, powiedziałem bardziej stanowczym tonem. Ale znowu jak krew w piach. Zaczęło ostro heblić, więc stwierdziłem, że pogadam z nim rano w drodze do roboty. Rano, jak zwykle, robiłem swoje. Wychodząc myślałem, co powiedzieć, żeby nie wyjść na mędę, której wszystko przeszkadza. Wyszedłem na pojazd i popatrzyłem w jego stronę, ale tym razem go tam nie było. Słyszałem przez płot, jakby ktoś kopał dołek. Poszedłem sprawdzić, co jest grane. I tak miałem zamiar z nim pogadać. Lepiej zrobić to u niego w domu. Będziemy mieć więcej prywatności. Zajrzałem tam i, jak się spodziewałem, kopał dół na podwórku. Sądząc po rozmiarze dziury, to robił to już od dłuższego czasu. Hej Tom, jak leci? Na co on wymamrotał coś pod nosem.
Chciałem zapytać o dwie ostatnie noce. Budziłeś mnie o trzeciej swoim krzykiem. To niezbyt miłe, tym bardziej, że z rana wstaję do pracy. Starałem się zachowywać przyjacielski ton, ale gotowało się już we mnie. Tom w końcu przestał kopać i odwrócił się. Wyglądał, jakby nie spał od kilku dni. Okej, to wszystko, co z siebie wydusił. Odwróciłem się na pięcie, powiedziałem do widzenia i pogoniłem do pracy. Wróciłem z roboty, zżerała mnie ciekawość, musiałem zajrzeć na jego podwórko. Nie było już śladu po wielkiej dziurze. Nie to, że ktoś ją zasypał, ale ona dosłownie zniknęła. Coś tu śmierdzi, pomyślałem, wracając do domu. Obejrzałem parę filmów i wpadłem na pomysł, żeby ustawić budzik na za pięć trzecia i sprawdzić, co takiego kombinuje. Pierwsze dwa krzyki wydawały się jednakowo długie. Wstałem o drugiej pięćdziesiąt pięć i czekałem cierpliwie. Jak w zegarku, dokładnie o trzeciej sąsiad zaczął krzyczeć. Tym razem trwało to dziesięć sekund. Czy to było jakieś nagranie? Powiedziałem do siebie. Musi tak być. Przecież to ciężkie lub wręcz niewykonalne, żeby człowiek był tak dokładny za każdym razem. Mierzyłem mu czas przez dwie kolejne noce i za każdym razem zaczynał o trzeciej i kończył po dziesięciu sekundach. Najbardziej niepokojące były odgłosy. Byłem pewien, że to nagranie czy coś w tym stylu, więc postanowiłem zaczepić kamerkę na domu i ustawić ją na jego podwórko. Kamera była na mojej posesji i obejmowała jej część, więc w razie co nikt by się nie sadził. Czekałem do trzeciej. Krzyk ustał jak zwykle. Pognałem sprawdzić nagranie. Nic tam nie było, zbyt ciemno. Gość wcale nie zapalał światła. A jeszcze jedno. Zapomniałem podkreślić, że facet co ranek wykopywał dziurę w ogrodzie, której już nie było, jak wracałem na fajrant. Postanowiłem sprawić sobie kamerkę z podczerwienią. Miałem zamiar kupić ją nazajutrz w drodze z pracy. Wbiłem do sklepu, kupiłem co trzeba i skierowałem się do domu, podniecony, że wreszcie dowiem się wszystkiego i odkryję powód, dla którego mój sąsiad wrzeszczy. Wróciłem na chatę, podłączyłem sprzęt i w niecierpliwości wyczekiwałem, aż zegar wybije trzecią. Znów usłyszałem krzyk, do którego zdążyłem już się przyzwyczaić. Tradycyjnie dziesięć sekund. Kiedy dorwałem się do kamerki i włączyłem filmik, to myślałem, że walnę. Sąsiad podchodził do miejsca, gdzie z reguły była dziura i podnosił fragment trawnika, który jakimś cudem idealnie zakrywał wyrwę. Pod spodem były drewniane drzwiczki. Bez mrugnięcia okiem otwierał je dokładnie o trzeciej, a krzyki, które słyszałem, dochodziły ze środka. Najgorsze było to, że facet wychodząc wyglądał na osłabionego jak jakiś zombie. Musiałem dowiedzieć się, co kryje się w środku. Wiedziałem, że co niedziela chodzi do kościoła, tak więc postanowiłem poczekać do końca weekendu.
W końcu nastał ten dzień. Poczekałem, aż wyjdzie do kościoła i po cichaczu wślizgnąłem się na jego podwórko. Wszystko zamaskowane, chociaż na tygodniu w tym miejscu byłaby po prostu dziura. Podniosłem maskownicę, otworzyłem drzwiczki i kompletnie nic. Zwykła dziura. Głupio mi się zrobiło, że w ogóle spróbowałem, ale coś w środku nadal nie dawało mi spokoju. Postanowiłem zajrzeć tam w nocy, kiedy już sobie pokrzyczy i sprawdzić, co skrywa. Przyszła noc, a ja byłem już gotowy jak smarkacz przed wycieczką do Karpacza. To właśnie w tej chwili zrobiłem coś, czego będę żałować do końca życia. Otworzyłem bunkier. To, co ujrzałem, tego nie da się wyjaśnić. Ludzki umysł nie jest przystosowany do takich wrażeń. Poczułem się zagubiony. W tym momencie zacząłem krzyczeć. Darłem się przez dokładnie dziesięć sekund. W środku zobaczyłem pustkę, ale nie była to zwykła ciemność. Poczułem się ogarnięty nią, jakbym mógł zobaczyć wszystko i nic w tym samym momencie. Poczułem napływ siły, jednocześnie będąc wyczerpanym. W końcu dotarło do mnie, dlaczego wyglądał na zmęczonego. Pustka potrzebowała żywiciela. Musiała nasycić, żeby istnieć. Piszę o tym, bo szukam chętnego do kopania dziury, a już prawie trzecia zero jeden.
Nie mam zielonego pojęcia, co się odjebało kilka dni temu. Może ktoś z was mi coś podpowie. Cztery dni temu wraz z moją dziewczyną Elą siedzieliśmy sobie na chacie i już mieliśmy nastawiać nowy odcinek Klanu. Tego dnia oboje wzięliśmy wolne. Tyłki na kanapie, wielki kubeł kurczaka i dwie godziny z rodem Lubiczów, bo musieliśmy nadrobić zaległy tydzień. Nagle dzwoni mój telefon. To był numer Eli, ale przecież jej telefon leżał na stoliku. Pokazałem jej to. Wiesz, może być niezła beka. Nie peniaj, odbierz. No więc odebrałem. Hej skarbie, w sklepie nic się nie dzieje. Możemy obejrzeć Klan. Dziewczyna pracuje w sklepie komputerowym. Kiedy ona jest w robocie, ja z reguły mam wolne. Kto mówi? O co ci chodzi? To ja, Elka. Nieźle, spufujesz I D dzwoniącego. To ty, Rachel. Rachel to moja siora, ale na telefonie brzmiała jak Ela. Dlaczego Rachel niby miałaby mieć mój telefon? Przecież mówię, tu Elka. No okej, skoro jesteś nią, to jakie mamy hasło do Windowsa? Nasze hasło to... Już ci starczy? Rozłączyłem się i odwróciłem w stronę Eli. Zgadałaś się z kimś, co nie? Jaja sobie robisz? Nikomu nie podałabym hasła. Używamy tego samego hasła do wszystkiego.
Nie wiedziałem, co począć po tym wszystkim. Nie myślałem o tym zbytnio, ale po dwóch dniach do czegoś doszło. Ja miałem fajrant, ale Ela była w robocie. Jej szef Mark był na miejscu. Zaczęliśmy gadać o telefonie od podszywanej Eli. Gdy wspomnieliśmy o tym, kiedy to się stało, na twarzy Marka pojawiło się zdziwienie. Ale przecież byłaś w robocie. Nic podobnego, byłam w chacie. W takim razie sprawdźmy, co się wtedy działo. Mark przygotował nagrania z kamer przemysłowych i wtedy poczułem się jak w Archiwum X. Data na nagraniu wyraźnie wskazywała ten sam czas, w którym odebrałem połączenie, a za kasą stała Elka. Te same ciuchy, które miała na sobie tego dnia, ten sam fioletowy kosmyk włosów, te same tatuaże na ramionach. Ale to jeszcze nie koniec. Mało tego, że na ladzie leżał ten sam laptop, na którym oglądaliśmy Klan w tym samym czasie, to Ela z filmu również gadała przez telefon i mówiła dokładnie to, co ta kobieta wtedy do mnie. A teraz wisienka na torcie. Mark przewinął film do momentu, kiedy Ela kończy zmianę. Widać, jak wysyła es em es a, a kilka chwil potem zgadnijcie, kto po nią przyjeżdża. Ja. We własnej osobie. Jakimś cudem odbierałem Elę z pracy, pomimo iż wtedy chillowaliśmy na kanapie, zajadając się kurczakiem. Nigdy nie dotarli do naszej chaty. Gdzie się podzieli? Kim oni są?
Benny Animations polskie.